Posłuchajcie młode wilki starego wilka, czyli posłuchajcie eksperta górala, co ma do powiedzenia na temat tego tura za siedemdziesiąt tysiaków, który, który nie jest warty praktycznie żadnej, żadnych z tych pieniędzy, które zostały na niego wydane. Wypowie się ekspert Andrzej Dziubek, lider zespołu DePress, yy, piosenkarz, yy, muzyk, artysta. Andrzej oczywiście nie jest ekspertem, ale jest górolem, a górole, jak wiadomo, znają się na wszystkim. Yy, no Jędrek, powiedz, co tam o tym sądzisz.
Widzicie Państwo? Ta rama jest niedopasowana. Jest widać, widać jaki jest różnica między, między tym a tym. Po prostu to jest nie do dopuszczenia, żeby sprzedawać takie, takie traktory.
I tak jest od nowości. Dodam tylko, że, że ładowacz nie jest pokrzywiony, jest prosty. Prosty jest na pewno z tego powodu, że dzieje się problem z tym turem jest od samego początku, od momentu zakupienia. Ładowacz na sto procent jest prosty, ponieważ wypinanie i zapinanie jego idzie sprytnie. Nie może, nie może być mowy o, o przegięciu czy złym użytkowaniu, tak jak to stwierdził producent czy ewentualnie serwisant gwarancyjny. Tur jest prosty, od samego początku wyrywa lewe ramię i tutaj nawet na oko, jak widzieliście Państwo, jest problem z tym ramieniem. Oczywiście mogę się mylić i w każdym ciągniku może być tak zamontowane, dlatego zapraszam do udziału w dyskusji w komentarzach, czy, czy w Waszych ciągnikach też tak jest. Zobaczcie, ja jestem sam tutaj. Jak się to buja, jak się jedziesz trochę szybciej nawet na pusto, to tu, tu zwali o tura, po prostu rysuje go całego. Jest, jest delikatnie tutaj już od dołu wygięty. Tam parę razy walło. Nie wiem, czy to tak miało być zamontowane, czy nie. Myślę, że nie powinno tak być od nowości. W każdym razie nie zauważyłem tego od razu. Zauważyłem to dopiero po jakimś długim czasie. Mierzyliśmy tura na bardzo wiele sposobów. Nie wydaje się, nigdzie nie, wymiary nie są sztachnięte, żeby, żeby gdzieś tam mógł być przegięty czy coś. Od nowości, bo przy około pięćdziesięciu motogodzinach wyrwało zabezpieczenie z tura. Działo się tak jeszcze później kilkukrotnie. Dalej jest z tym problem. W tej chwili tam zabezpieczenie mam na bolca. Na razie jest to jeszcze udziadowane, ale pokażę Wam później, jak to zrobiłem, bo po prostu po fabryce trzeba było poprawić. Nie nadawało się to do użytku, tak jak, tak jak oni to zostawili. Stwierdzili, że po prostu ładowacz jest źle użytkowany, a to gówno prawda, bo po prostu coś, coś w tym ładowaczu od samego początku jest nie tak, skoro cały czas wywala lewe zabezpieczenie, lewe ramię jest, jak widać, praktycznie na tuzie. Tutaj jest dwa razy większa odległość, także ewidentnie coś jest nie tak z tym turem. Nie wiem, czy to krzywo zamontowane, ramiona, mocowania są krzywo, nie mam pojęcia.
Zapraszam do udziału w dyskusji, czy u Was w Waszych ciągnikach z waszym, z tym samym, z turem tej samej firmy, czy też, też jest taki problem, czy, czy po prostu też to tak obciera i jakie są dystanse między prawym a lewym ramieniem tura i tuza. Dziękuję bardzo. Zapraszam do oglądania mojego kanału, bo tam jeszcze kilka ważnych, ciekawych rzeczy odnośnie zakupu tego ciągnika, oczywiście nieudanego zakupu ciągnika mam do powiedzenia, także oglądajcie, obserwujcie. A ty, Jędrek, spieprzaj zbójować dali, bogatym brać, a biednym dawać.